Niesamowite w sumie faktycznie doświadczenie tej Eucharystii, którą przyjmuję z rąk męża. I tu sobie uświadomiłam tą no, wyjątkowość, tak? Nie chodzę do spowiedzi do męża, żeby mieć to odczucie no, tego sakrum spowiedzi.
Uwielbiam nazwę waszego podcastu, Pogłębiarka, tak? Trzeba zanurkować głęboko w życie, w małżeństwo, w chrześcijaństwo, w Ewangelię, w to, co mówi Pan Jezus. Bo jeżeli będziemy się ślizgać jak na lodowisku, to wjedziemy na tak cienki lód, że się załamie i wtedy utoniemy. Jeżeli sami nie będziemy nurkować głęboko w nasze życie. Ja byłem zdolny do tego, żeby stracić swoje dobre imię jako księdza i zacząć działalność w marketingu sieciowym i zacząć sprzedawać perfumy. Mój biskup się zgodził na to w tamtym czasie. Wiesz, co się mówi o księdzu, który zajmuje się marketingiem sieciowym?
Co?
Nie chciałbyś tego słyszeć. To, czego usłyszałem ja. Będąc oskarżonym nawet o założenie sekty. Ale ja wiedziałem, ja miałem świadomość, że jeżeli nie zarobię pieniędzy, to moje dzieci będą głodne. Widzimy, co Bóg dla nas robi, jeżeli patrzymy wstecz naszego życia. Reszta do przodu to jest projekcja naszego umysłu, co byśmy chcieli, żeby Pan Bóg zrobił.